Subskrybuj kanał, kliknij w dzwoneczek, zaznacz kwadracik, zapisz, jesteś na bieżąco. Daj łapkę w górę. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lociak, to kolejny dwudziesty ósmy odcinek z gry The Sims cztery Pani Doktor. Hmm, nasza Julia jest bardzo rozbawiona, <laughs> chociaż przegrała wczoraj, w sensie w poprzednim odcinku, w sensie w poprzednim dniu odcinkowym. E, przegrała <laughs> w zawodach dla początkujących, chociaż ma piąty, prawie szósty poziom gry w gry wideo. No, ale trudno, zupełnie trudno. Dzisiaj idziemy do pracy, dostaliśmy ostatnio awans na ósmy poziom, także jesteśmy lekarzem specjalistą obecnie i naszym zadaniem, takim super ekstra zadaniem pracowym <laughs> w pracy będzie odebranie porodu. Mam nadzieję, że Simka, która ma rodzić, przyjdzie do naszego szpitala jak najszybciej, ze względu na to, że im szybciej się z tym wyrobimy, tym szybsze będą szanse i większe będą szanse na to, że dostaniemy awans. Tak. Także wszyscy trzymamy kciuki za naszą Simkę i za Simkę, która <laughs> przyjdzie do naszego szpitala, żeby urodzić. Ciekawe co to będzie. Pewnie jakiś randomowy sim, także pff, nie przejmujmy się tym zupełnie. No ale ktoś, ktoś na pewno będzie musiał urodzić, żebyśmy my dostali awans na dziewiąty poziom, a potem z dziewiątego będziemy od razu ordynatorem prawie i będzie super. Tak, Boże, ale jestem podjarana. Yy, sorry, ale ja za chwilkę tak w sumie to idę do pracy. Także nie bardzo mam czas, żeby iść z tobą na jakieś um, bieganie po okolicy. Sorki. <laughs> Sorki, memorki. Ej! What's wrong? No właśnie. Już myślałam, że coś się zbagowało, nie pójdziemy do pracy. Dobra, oczywiście, że dołączamy. A, nie powiedziałam słowa na dziś. A to zaraz. Kochani moi, mm, słowo na dziś to palma. <laughs> Także wszyscy piszemy palma i wszyscy dajemy łapeczkę w górę, a my zajmujemy się już um, zajmowaniem, <laughs> zajmujemy się zajmowaniem naszymi biednymi, chorowitymi simami. I widziałam, że kasla, kas, kaslała, <laughs> kasłała i ma pręgi, znaczy ma wysypkę na y, ciele, także na pewno jest chora. Już mogę to założyć. Chociaż w sumie nie musimy ich leczyć, bo pozostaje nam tylko czekać na kobietkę, która przyjdzie rodzić do naszego szpitala. E, prześwietl ciało. Ok, prześwietlimy od razu ciało, tak na szybciutko. O, pff, nie miała tego. Nie miała niczego w ręku. Ej, prześwietliłam ciało. No właśnie. Mm, diagnozy stan pacjenta na pewno nie. Zmierzymy temperaturkę. Mm, a zmierz temperaturkę? Weź, ziomeczko, idź sobie stąd, bo ja tutaj leczę. Temperaturka całkiem spoko. Przyzwoita diagnoza do postawienia, tak? Element grupa pieczenie w brzuchu, zimne dreszcze. I have no creeping and fucking idea. A aparatem rentgena, aparatem, dobra, badania rentgenowskie. Oczywiście śmigamy na badania rentgenowskie.
Śmigamy do badania rentgenowskie? No właśnie. Dobrze, że się rozumiemy. O, ktoś rentgena naprawił. No chyba, że ja go naprawiłam w ostatnim odcinku, nie pamiętam. Nie mam zielonego pojęcia. I od razu przeanalizujemy to, co nam tutaj dała. Um, potrzebne mogą być dalsze badania. Not good, not good, really not good. Dziękuję za awans. Dziękuję, Salim. Dziękuję, że pamiętałeś, chociaż już nie mieszkamy obok siebie, bo się wyprowadziłam od ciebie, bo mnie denerwowałeś w sumie. Ale dziękuję, że pamiętasz, że istnieje i że dostałeś informację o moim awansie. Wizyta domowa to prosząc, by do niego domu przybiegł lekarz. Okej, okay, kliknij recepcję, aby udać się z wizytą domową. Dobrze. Mm, idź na wizytę domową. Śmigamy na wizytę domową. Przestań analizować. Idziemy na wizytę domową. Ciekawe jestem, co się stało. Pierwszy raz chyba coś takiego mi się przydarzyło obecnie. Nie no, jak Boga kocham, pierwszy raz mi się zdarzyła wizyta domowa i zobaczcie, gdzie jesteśmy. Nie, nie kojarzę tego miejsca. <laughs> Zobaczcie, gdzie jesteśmy, nie kojarzę tego miejsca. A nie, nie mieszkałam tutaj nigdy. Chociaż może tutaj mieszkałam, ale zupełnie inną rodzinką. Mm, tak, na pewno tutaj mieszkałam, bo się denerwowałam, że tak długo się chodzi z pomieszczenia do pomieszczenia. Dobra, coś się z tobą dzieje, tak? Zbadajmy pacjenta, zobaczymy, co, co nam powie.
Bashni Dor.
Pani Elżbieta Mucha.
Varik.
No dobrze, zbadałam.
Durfna. Uvena.
Ziomek, nie denerwuj mnie, proszę. I podaj lekarstwo. Tak po prostu.
Kalu. Nopene. Mame. <laughs> Dag dag.
Aha, bo tutaj... Mm, poczekajcie, bo tutaj mam trzy osoby chore. A to nie jest... A to nie jest przypadkiem nasza kobitka, która pracuje z nami w szpitalu?
Slorfa. Hosa.
Dobra, zbadana i podaj lekarstwo.
Hansiko. Shurda.
Okej, druga osoba i jeszcze dziś powinna być trzecia. Tutaj jest przy komputerze, oczywiście siedzi Moira. <laughs> Patrzcie, jak zgadłam. Poznałam ją po tych pięknych, rudych włosach. <laughs>
Kombira. Ubua.
No, gdyby to każde leczenie było proste, słuchajcie, to by było super.
Kalu.
Um, brawo, udało ci się pomóc wszystkim pacjentom i wyleczyć ich. Zasługujesz na poklepanie po plecach. Ej, naprawdę dostałam tylko tyle? Wróć do szpitala. Mm. A, dostałam trochę więcej. E, wróć do szpitala. No dobra, kim my się zajmowaliśmy? Nie pamiętam, kim się zajmowaliśmy, ale...
Okej. Okej, okej. Uuu. Hmm. Chyba tobą się zajmowałam, co? Tia, ale nie mogę. Świetnie. No dobra. To zajmiemy się tobą przez chwilkę. A jak tylko usiądziesz i... Gdzie ty idziesz? Swędzenie. Dobra. Eee, swędzący plumbop. No, come on!
Lamina.
Dobra, najpierw ją może przyjmiemy na kozetkę. Może od tego <laughs> zacznijmy. Um, przyjmij na kozetkę. A potem od razu stwierdzamy y, swędzący... O, patrzcie, usunął się. No grzeczny chłopiec. Um, tak, przyzwoita diagnoza swędzący.
Roki. Wami Flat.
Postawione. Teraz pytanie, jakie jest leczenie? Skieruj na operację. Nopę. Nopę, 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 nopę. Do uszu pacjenta, tak? Do uszu. A gdzie jest? A tu jest badaj. Do czego? Do uszu, dobra. Do uszu jest. Masakra.
Yeah.
Masakra. A trochę nam brakuje do stu procent. Ale na pewno dzisiaj nie będzie porodu. Bo już mieliśmy nagłą sytuację.
Huh?
Także bardzo mi przykro.
Silvere.
E, pobrałabym od ciebie próbkę, bo chciałabym przeanalizować w końcu coś i prześwietlimy jeszcze ci ciałko.
Vosak. Lepid. Boise. Uh.
Okej, niewiele mi to mówi. Ale na pewno przeanalizujemy i to też nam powinno dać troszeczkę punktów.
Shma.
Następne słabe diagnozy. Dobra, przyjrzyjmy mu się. Nie widzę żadnego uczulenia. Siedzi spokojny. Mm, nie, chciałam zmierzyć temperaturkę jeszcze. Pacjent wyszedł. No, I'm so sorry. <laughs> Czasem tak bywa.
Ooh.
Jest nosicielem choroby, no tyle to ja też wiem, wiesz? <laughs>
Durfna.
Dobra, temper- y, termometr nie wybuchł.
Juvena.
Mm, przyzwoita diagnoza. Gwiazdy przed oczami albo spuchnięta głowa. Szczerze, nie widziałam żadnych gwiazd. Nie widziałam, żeby y, go bolało coś. Także nie będę ryzykować, nie będę zupełnie ryzykować. Zarejestruję wyniki. I to będzie najbezpieczniejsze, co mogę zrobić. Na obecną chwilę mogę jeszcze na przykład wziąć go na rentgena. Eee, rentgen. No jeszcze stu procent niestety nie mamy, także muszę wykonywać jeszcze jakieś tutaj interakcje z naszymi simami. Bardzo mi przykro. No, miał być króciutki odcinek, chciałam, żeby to był krótki, piękny odcinek, a tutaj jednak nie. No chodź na tego rentgena, dziecko drogie. Ja nie mam całego dnia, żeby siedzieć tutaj i, i się z tobą męczyć. A pobierz próbkę tkanki.
Oj, ty to będziesz miał, wiesz co? O, dobra, nieważne. Ja już bym mu powiedziała, że to są gwiazdy i chichoty, tak. Yy, gazy i chichoty, ale nie. To jednak nie gazy. No wyleczyłabym tamtą kobitkę, która jest na pierwszym miejscu, ale...
Esenoi Flurry. Venosa Golarda.
Lol.
Serefi Pardinski.
<sighs> Nie lubicie mnie. Brak choroby, spuchnięta głowa. Mm.
Oh.
A, dobra, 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 dobra. Czaję, czaję, czaję. Czaję, spuchnięta głowa. A już myślałam, słuchajcie, że jest zdrowy. Już go chciałam wysyłać do domu. Ej, ona miała nie chorować.
Jensiba Karu Wasu.
No tak, wiem. Czy to będzie lecz pacjenta za pomocą zastrzyku? No dobra. Zastrzyk możemy dać dzieciakowi.
Quetzal. Bimbusa.
I wszystko jest okej. Ty, mój misiu. Prześwietl ciało pacjenta. Zupełnie nie mam pojęcia, co ci może dolegać, ale widzę wysypki. Wysypki, wysypkę w sumie.
Slorfa.
<laughs> Pobierz próbkę.
Yeah, yeah. Wami Flacco.
Dobra, prześwietlenie niczego nie dało.
Posta Blufila.
Czyli na pewno to nie jest lama grypa.
On a pack.
Zajrzyj do uszu pacjenta. Do, u, do oczu. Do uszu chciałabym.
Sawubi. Uh. Yoba Ru?
Dobra, zawroty głowy typowe.
Narabu?
Przyzwoita diagnoza też mnie interesuje. Chciałabym mieć pewną diagnozę.
Uh. Uh.
Żeby czegoś nie zwalić na sam koniec.
Yaboin?
Na pewno nie będziesz niczego <laughs> jadła, Miśka. Nie jesteś aż na tyle głodna. Pacjent wyszedł. Trudno. Mm, do oczu, tak? No super. Tylko że ja już mu zajrzałam do oczu. Nie będę obcemu ludziowi patrzeć do oczu.
Gumau.
Miałaś nie chorować. No odporność na choroby miałaś dostać i co? Hmm, a co mamy w przyzwoitej diagnozie? Gwiazdy przed oczami albo brak choroby. Gwiazdy przed oczami. Gdy Sim co jakiś czas ma zawroty głowy i latają mu takie gwiazdy wokół głowy, to chorobie na gwiazdy przed oczami. No mamy albo to, albo brak choroby. A on na pewno jest chory, bo ma wysypkę, tak? Ma pręgi. Pręgi by wskazywały gazy i chichoty. Ale z drugiej strony pręgi... E, pamiętajcie, że gazy i chichoty mają bardzo podobne symptomy, co gdyby Sim był zdrowy. Dobra, mm, dobra, wiem, że za godzinę się kończy. Zobaczymy. Wskazuje, że jest nosicielem choroby.
Czyli jednak gwiazdy przed oczami. No, no i teraz wszystko jest jasne, słuchajcie. Teraz w końcu wszystko jest jasne, że na pewno ma te gwiazdy przed oczami.
Westfine Frmick Venusa.
Także
One
diagnoza postawiona. Możemy dzieciaczka uleczyć.
me Flacco.
Tak, uleczymy go.
Garna Pay.
W ostatnich minutach w sumie pracy uda nam się go wyleczyć. Super. Także ostatnie pół godziny możemy poświęcić na zarejestrowanie wyników, analiz naszych dzisiejszych i dodać nowe badania do dziennika. Nie wiem, na ile nam starczy czasu, także cokolwiek chociaż zróbmy. O, nawet na jedno nam nie starczy. A nie, starczyło. Dwa i pół tysiąca zdobyliśmy, ale nie mamy niestety awansu. Dobra, wracamy do domciu. No i tak, jutro mamy dzień wolny. <laughs> Patrzcie, znowu nam wrzucił awans, więc na pewno w piątek przyjdzie kobitka na... Na co? Przyjdzie nam kobitka na poród. Także awans mamy już zupełnie z głowy. Możemy się cieszyć, radować w ogóle. Um, muszę coś wymyślić na następny odcinek, co możemy w następnym odcinku robić, bo zupełnie nie mam póki co pomysłu, ale dzisiaj nie muszę mieć pomysłu. Muszę mieć pomysł do następnego odcinka, zanim go nagram. Także szaleństwa nie ma i problemu też nie ma. Zjemy sobie kolacyjkę jakąś tutaj zwykłą, to co sobie ostatnio ugotowaliśmy i patrzcie, miała nie chorować. Um, gdzie to jest? Odporność na choroby, tak? Odporni na choroby simowie mniej ryzykują zachorowaniem, a jeśli zachorują, będą szybciej zdrowieć. Aha, w ten sposób. No to chciałam wam powiedzieć aktualnie, że nasza synka jest chora, bo widać u niej... Um, nie, nie chcę wyjść. Um, bo widać u niej wysypkę. I <laughs> panterza... Ta wysypka nie wiem w sumie na co mogłaby wskazywać. Bo to jest panterka. Mm. Ciężko powiedzieć, ale jeśli kupimy lekarstwo, to nieważne jaka byłaby to choroba, i tak, yy, i tak nas uleczy. Także kupimy sobie, wiecie co, kupmy sobie dwie but- nie, jedną butelkę lekarstwa. Zupełnie jedną butelkę lekarstwa nam wystarczy, bo później i tak będę musiała wszystko wyrzucić, bo wiecie, ja to jestem taka, że muszę mieć czysto w ekwipunku. Także zjemy sobie kolacyjkę, jeszcze jeden gryzek. No, jeszcze jeden gryzek. Super. Gazy i chichoty. <laughs> Zdecydowanie to były gazy i chichoty.
Oh, Friffa.
Wzięła lekarstwo, pokonała przeziębienie. Tak, to były gazy i chichoty. I co? Idziemy spać w sumie. Albo nie. Jeszcze nie idziemy spać. Jeszcze sobie chwilkę pogramy? Nie. Nie po pogramy. Pogramy? Nie, nie pogramy. Pogramy. Nie, nie pogramy. <laughs> Nie mogłam się zdecydować. Zastanawiałam się, czy mamy mm, nocnego Marka i tak, mamy nocnego Marka, także chwilę poświęcimy na przeanalizowanie czegoś tutaj.
Niczego w ekwipunku nie mamy, ale mm, nie wyjmę teraz tego tak. Musiałabym to zrobić przez tryb budowania. Tia. Mamy dziewiąty poziom. Mam nadzieję, że do końca serii uda nam się ogarnąć dziesiąty poziom. Mm, czego? Logiki. I też w jutrzejszym, znaczy w jutrzejszym, dobrze, nie, nie w jutrzejszym, jutro jest poniedziałek. We wtorkowym odcinku mm, na pewno podszkolimy troszeczkę naszą, naszą logikę, żeby ten dziesiąty poziom zrobić sobie. <laughs> Bo tak trochę głupio, żeby ordynator nie miał dziesiątego poziomu w, w, w logice. Tak, dokładnie tak. Um, nocny Marek będzie mi się utrzymywał do godziny mniej więcej trzeciej trzydzieści nad ranem, także całkiem sporo i przez ten czas można całkiem sporo rzeczy ogarnąć. I zobaczcie, mamy nowy, nowy, zupełnie nowy pierwiastek, bo tak jak słyszeliście, był dźwięk, czyli tego pierwiastka wcześniej nie odkryliśmy, czyli jeszcze nie ma go w tablicy, czyli mamy jeden więcej. Pytanie, czy coś nowego odkryjemy z niego, czy dostaniemy więcej informacji po prostu. Mm, dostaniemy więcej informacji. Trudno. Wrzucamy go oczywiście. Wrzuc- wrzucamy. Nie wrzucamy? Dlaczego nie? Come on! Lol.
Aflin. Ayabo.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Co się z nim stało? <laughs> Zniknął. Dobra, nieważne. Nieważne, nie było tematu. E, chwilkę jeszcze sobie podszkolimy. I zapomniałam zupełnie, o czym mówiłam, wiecie? Przepraszam, naprawdę zapomniałam. Ile mamy? siedemnaście, osiemnaście? Uj, popsuje nam się zaraz maszynka. E, do dwudziestu? No i popsuła się. Zamienimy za pięćset, stać nas. E, nie idź jeszcze spać. Albo dobra, idziemy spać, zabawy sobie jutro ogarniemy. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górę, napiszcie słowo klucz, czyli palma. I widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się i cześć!